Strony Tysia 95 i dzisiaj nagrywamy sobie Toca World. Tak, nową grę na moim kanale. Teraz chcę, opatrzcie, jak to się rusza wszystko. Teraz znajdźmy szkołę, bo w sumie nie widziałam jej tutaj. Może tu gdzieś jest? No, chyba tutaj. No, a tutaj my mieszkamy. No to chodźmy. <clears throat> Jak się bawicie, dziewczynki? Aha, i oczywiście PS, ja tutaj robię historię. Dobrze, mamo, bawimy się lalkami. Ja oczywiście muszę być chłopcem. Jak chcesz, mogę iść ci po zabawkę. Drugą lalkę. Nie. Ale fajna muzyka, ja już się nie bawię. Idę spać. A ja się pobawię sama. Mamo, oddaj. Idę na pufę. Dobrze. Och, poczytałam, teraz chyba pójdę poprasować. No tylko no idę pranie. Biegam. Idę spać też. Z lalkami. A może zostawię te lalki tutaj i wezmę moje drzewko do spania. Siostra takiego nie ma. Dobra, nabrało się, że będę prasować. Mam nadzieję, że już śpią grubo, bo muszę iść po misia dla mojej starszej córki. Dobrze. A, jestem już w sklepie. Teraz muszę iść na dział dziecięcy. Przejdę sobie powoli. Nie, tego pieska nie będę brać. Dobra, czy mogę znaleźć jeszcze jakieś misie? Nie wiem, musimy poszukać. Pani poczeka. Dobrze. Albo niech pani sobie poznajduje. Jeszcze lepiej.
Nie widzę, żeby tu były jakieś miśki. Dobrze, to ja poproszę tego. No, dziękuję. Dobrze, wróciłam. Jestem ciekawa, czy śpi. Położę jej go. Ach. Rzucam. Ach, nie łapię go. No złap go. Czy to jest misio dla mnie? Tak, idź pij z nim. No to się cieszę. O, akurat noc zapadła. Zapalę świeczkę i sprawdzę, czy nigdzie nie zostawiłam zapalonego światła. Nie, to biegnę. Chyba pora zrobić śniadanie. To idę. Chociaż najpierw się załatwię. Ostatnio i tak byłam u fryzjera. Umyję ręce. Okej, wyjmę. Nie mam nic w lodówce, bo wszystko zjadłam. To pójdę na zakupki. O Jezus, te głupie drzwi. Okej, byłam już na zakupach, przyszłam, to może teraz zrobię w końcu to śniadanie. Dalsza część nastąpi.